Januszex. Potoczne określenie firmy, której właściciel, najczęściej tak zwany Janusz biznesu, prowadzi działalność w sposób niezbyt profesjonalny, często nieuczciwy. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na kolejne, czwarte już zestawienie najbardziej znienawidzonej przez Januszy biznesu serii dziesięciu największych Januszexów. Numer dziesięć. Pewien Janusz z Polskiej, jak chwali się na swojej stronie internetowej rodzinnej firmy działającej w Chełmie, postanowił zakazać pracownikom wyrzucania śmieci do śmietników. W kwietniu tego roku na tamtejszej tablicy pracowniczej zawisło następujące ogłoszenie. Bezwzględny zakaz pozostawiania na terenie obiektu, wyrzucania do śmietników pustych butelek po wodzie, szklanych opakowań, opakowań po posiłkach, jogurtach, serkach i innych przyniesionych lub używanych przez pracowników. Innymi słowy, jeśli zjecie w pracy snickersa lub wypijecie tymbarka, papierek i butelkę po nich powinniście zabrać ze sobą do domu lub wyrzucić je gdzieś na mieście. A nie myślcie o tym, aby wyrzucać je do śmietnika w biurze. Jak zauważają internauci, Janusz biznesu najprawdopodobniej próbuje zaoszczędzić w ten sposób na kosztach wywozu śmieci. Widocznie pracodawcy zależy na tym, żeby pracodawcy śmieci zabierali ze sobą i wyrzucali gdzieś indziej. Dzięki temu pracodawca może ciąć koszty. Różne sposoby na oszczędzanie w Januszexach już widziałam, ale oszczędzanie na śmieciach to jeszcze nie. Niesamowite, że jakiś Janusz biznesu wpadł nawet na coś takiego, żeby zaoszczędzić na pracownikach. Ktoś rozwinął temat nieco szerzej. Obowiązkiem pracodawcy jest prowadzenie gospodarki odpadami, która nie łamie zasad higieny i nie naraża na szwank środowiska naturalnego. Janusz musiał tu wykminić, że jeśli pracownicy będą zabierać swoje śmieci do domu, to nie będzie musiał wdrażać systemu segregacji odpadów, co jest obowiązkiem pracodawców od zeszłego roku. Wcześniej była to tylko dobra wola. Tylko że nie może przerzucić tego obowiązku na pracowników, bo to jego obowiązkiem jest upewnienie się, że śmieci są segregowane i że nikt nie zapomni o opakowaniu po serku homogenizowanym, które wpakował na chwilę do szuflady, bo nie miał go gdzie wyrzucić. Pod zdjęciem nie brakuje też sarkastycznych komentarzy, że skoro już oszczędzać, to po co się ograniczać. Może od razu zakaz jedzenia i picia plus likwidacja śmietników. Wodę do mycia rąk i papier toaletowy też należy przynosić swoje, firma oszczędzi, prezes będzie zadowolony. Toalety również niech zlikwidują, będzie taniej, śmieje się ktoś, na co ktoś inny odśmiechuje historię z życia. U mnie była kierowniczka, która zabraniała robić w pracy kup. Z kolei według Andrzeja największą oszczędność przyniosłaby po prostu całkowita likwidacja pracowników. Wśród komentarzy nie brakowało również takich, którzy na cwaniactwo Janusza polecali odpowiedzieć jeszcze większym cwaniactwem. W ogłoszeniu mowa jest o zakazie pustych, czyli w butelkach zostawić łyk napoju, a w opakowaniach kęs jedzenia i można wyrzucać. Ktoś inny zauważa, że zakaz dotyczy tylko opakowań po żywności. Jest spoko, można wyrzucać azbest, gorący popiół i zużyte pręty paliwowe. Numer dziewięć. W dwa tysiące osiemnastym roku ówczesny prezes Ochotniczej Straży Pożarnej w Strzelcach Opolskich na odbywające się w czerwcu zawody pożarnicze rzekomo postanowił zamówić Medale ze swoją podobizną. Czegoś takiego nikt się nie spodziewał. Strzeleccy strażacy biorący udział w ćwiczeniach bojowych i sztafecie pożarniczej zwykle otrzymywali pamiątki z wizerunkiem świętego Floriana, czyli swojego patrona. Tym razem prezes najwyraźniej uznał, że nie ma co przepłacać i sam postanowił objąć strażaków patronatem, zastępując wizerunek świętego wizerunkiem świetnego, swojego świetnego wąsa. Według lokalnych mediów rachunek za projekt i sto osiemdziesiąt wyprodukowanych medali wynosił dwa i pół tysiąca złotych. Burmistrz Strzelec Opolskich twierdzi, że na medale z wizerunkiem urzędnika zgody nie wydawał. Uczyniono to też bez jego wiedzy. Prezes Związku O S P, ale również kierownik referatu zarządzania kryzysowego w Urzędzie Miasta miał sam zadecydować o umieszczeniu swojej podobizny na medalach.
Sam zadecydował, że jego podobizna znajdzie się na medalach.
Ostatecznie sam też z własnej kieszeni musiał pokryć koszt ich wykonania, ponieważ miasto odmówiło opłacenia faktury. Numer osiem. A oto jakie podziękowanie za ogromne zaangażowanie w okresie świąteczno-noworocznym, czyli mówiąc wprost zwykły zapier, otrzymał pewien Polak pracujący w holenderskim supermarkecie Vomar. Drodzy koledzy, chcemy Państwu podziękować w formie paczki świątecznej za ogromne zaangażowanie, w których się Państwo wykazaliście w ostatnich tygodniach w związku z okresem świąteczno-noworocznym. I wszystko byłoby ok, prawda? Gdyby nie ostatnie zdanie na koniec. Ważnym jest, aby zaznaczyć, że przekazanie paczki świątecznej jest jednorazowe i nie będzie miało miejsca co roku. Mogli se darować tę końcówkę, pisali internauci. Naprawdę jestem ciekaw, jaki proces myślowy zaszedł w głowie Janusza, który to pisał lub kazał tak napisać. Janusz miał pewnie z milion utargu więcej, że spokojnie starczyłoby mu na paczki świąteczne do końca życia, a już się boi, że pracownicy będą oczekiwać tego samego za rok.
You can't give us, can't give us some financial support. Okay, okay, please.
Że znowu będzie musiał wydawać stówkę czy dwie na koszyk z herbatą i czekoladą. Nie wiem, jak bardzo trzeba mieć nasrane w głowie, by oznajmiać, że paczka świąteczna jest jednorazowa. Przecież to tak, jakby przywieźć komuś pamiątkę z podróży i dodawać, żeby nie oczekiwał, że zawsze będziecie mu przywozić. Przecież czytając to pseudo podziękowanie, ważnym jest, aby zaznaczyć, że przekazanie paczki świątecznej jest jednorazowe i nie będzie miało miejsca co roku, aż kusi, aby odpowiedzieć na nie, że zaangażowanie pracownika też miało charakter jednorazowy i nie będzie się powtarzać co roku. W komentarzach pod postem nie wszyscy jednak zdają się rozumieć, co w tym podziękowaniu jest Januszowego. Nie dają źle, dają jeszcze gorzej. Ciesz się, że po prostu jest paczka. Nie rozumiem, co w tym Januszowego. Pracodawca nie ma obowiązku wręczać żadnych paczek ani dodatków świątecznych. To miły gest z ich strony. Myślę, że poprzez stwierdzenie zawarte w ostatniej linijce pracodawca jedynie zabezpieczał się przed roszczeniowymi pracownikami i zaznaczył, że nie będzie to akcja o charakterze regularnym. No i może właśnie samo to zabezpieczanie się jest tu Januszowe. Przecież już sama informacja, że paczka jest za ogromne zaangażowanie, sugeruje, że jest to jednorazowy, okazjonalny upominek. Tym bardziej, że paczka została wręczona dopiero w styczniu, już po świętach. Za wyniki w święta, a nie z okazji świąt. Dodawanie takiego zabezpieczenia to nic innego jak traktowanie pracowników jak roszczeniowych tumanów i całkowity brak szacunku. Numer siedem. Miesiąc temu po Facebooku i Twitterze hulała taka oto nota obciążeniowa, według której jakiś Janusz postanowił potrącić pracownikowi osiemset złotych z wynagrodzenia za użycie ekspresu do kawy bez pozwolenia. Niniejszym obciążam pana kwotą osiemset złotych z tytułu użycia bez pozwolenia prywatnego zabezpieczonego ekspresu znajdującego się w pomieszczeniu socjalnym na terenie szpitala podczas montażu okien.
Informuję, że kwota w wysokości osiemset złotych zostanie potrącona z wynagrodzenia za miesiące kwiecień, maj i czerwiec w wysokości kolejno dwieście sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt siedem za kwiecień i maj oraz dwieście sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt sześć za miesiąc czerwiec. Jeszcze gdyby pracownik zniszczył ekspres, ale w piśmie jest mowa tylko o użyciu go bez pozwolenia. To musiała być najdroższa kawa w życiu tego pracownika. Nawet kawa grande w Starbucksie tyle nie kosztuje, ani nawet ta, która wychodzi z tyłka tego dziwnego kota z Indonezji. Spotkałem się z karami umownymi za obecność pijanych pracowników na budowie, ale to to jakaś nowa rzeczywistość. Napisał prawnik ze strony pisma procesowe napisane na odpier. Jak żartowali internauci, panie Areczku, kawa jest dla zarządu, pan się może co najwyżej napić inki z termosu. Dla pana jest pianka, gips i resztki z montażu. Zauważając jednak, że przynajmniej podzielił karę na trzy raty, dobry pan. Numer sześć. Jak pisze Michał na grupie Beka z szefów, skończyła nam się w firmie pasta do mycia. Jako iż pracuje przy chemii, owa czynność jest dość istotna. Szefcio zamiast jednak kupić pastę, mydło czy cokolwiek, dał nam proszek do prania, bo jak powiedział, dostaje w gratisie od jednego z dostawców i trzeba wykorzystać. Co z tego, że proszek do prania okrutnie podrażnia skórę. Ważne, że za darmo. Skoro pachnie jak mydło, to na pewno można używać jak mydła. Strach tylko pomyśleć, co by było, gdyby Janusz dostał za darmo od jednego z dostawców kreta. Czy też by wysypał przy umywalce? Pracownicy oprócz mycia mieliby też darmowy peeling. Numer pięć. Pamiętacie ogłoszenie o pracę pewnej szwedzkiej firmy, która w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku kusiła poznaniaków olbrzymimi zarobkami, które tak naprawdę były tylko sumowanym wynagrodzeniem z trzech miesięcy, w dodatku z wliczoną już premią i dodatkami zmianowymi? W jej ślady, niestety, postanowił pójść nasz rodzimy Media Expert. I co ciekawe, dziwnym zbiegiem okoliczności, akurat trzy miesiące po tym, jak gówno burze w sieci wywołało ogłoszenie firmy S K F. Zupełnie jakby zrobił to z premedytacją, licząc na podobną gówno burzę. W końcu nie jest tajemnicą, że Media Expert z irytowania ludzi uczynił sobie strategię marketingową. Jak czytamy na jaskrawym żółtym billboardzie, dziesięć tysięcy osiemset złotych dla operatora wózka widłowego. Zdrowy rozsądek nakazywałby myśleć, że pensja w ogłoszeniu podawana jest za jeden miesiąc. Ale nie. Jak dopisano niżej małym druczkiem z gwiazdką, za dwa miesiące listopad i grudzień łącznie, brutto, zgodnie z regulaminem wynagrodzeń. Jednak to nadal pięć tysięcy czterysta brutto na miesiąc, czyli trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt pięć złotych na rękę. To tylko operator wózka widłowego. Próbował bronić Media Expert jakiś internauta, nie zdziwiłbym się, gdyby był to ktoś z agencji. Ktoś inny na to, coś mi się wydaje, że to wcale nie jest trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt pięć na rękę, zauważając, że nie bez powodu podali dwa konkretne miesiące i to takie, które kojarzą się z zakupami. To jest pewnie z trzy klocki, a te osiemset dziewięćdziesiąt pięć to jakieś przedświąteczne i Black Friday'owe nadgodziny. Listopad, grudzień, szczyt wysyłkowy i słowa zgodnie z regulaminem wynagrodzeń. To mi wystarczy, by mieć podejrzenia graniczące z pewnością, że nie jest to płaca podstawowa. To daje pięć tysięcy czterysta złotych brutto na miesiąc, czyli cztery tysiące jedenaście netto. W tym praca minimum osiem godzin na zapier... Zapewne wraz z kilkoma sobotami, aby był ten bonus przed Czarnym Piątkiem, Wielkim Wietrzeniem Magazynów, świętami i Sylwestrem, kiedy jest największy ruch. Tutaj z kolei ogłoszenie na magazyniera. To samo, dziewięć tysięcy osiemset złotych, a pod spodem brutto za dwa miesiące, plus to tajemnicze zgodnie z regulaminem wynagrodzeń, pod którym kryć się może dosłownie wszystko. Internauci nie mieli wątpliwości, że ogłoszenia Media Expert powstały tylko po to, aby wprowadzać w błąd. Na tym polega taka reklama, na wprowadzeniu w błąd. Gdyby tak nie było, nie byłoby małym druczkiem haczyka.
Ta reklama pokazująca, że mają ludzi za debili, którzy czytać nie potrafią i pomyślą, że to za miesiąc. Genialna reklama, już na wstępie eliminują niepożądanych kandydatów, czyli myślących, mających za grosz honoru, nie lubiących być ostentacyjnie dym przez pracodawcę. Ciekawym spostrzeżeniem podzieliła się Lena. To uczucie, kiedy wolisz dać parę tysięcy agencji reklamowej za wymyślenie kampanii wprowadzającej w błąd, zamiast po prostu zapłacić te parę tysięcy więcej pracownikom. Numer cztery. Dwa lata temu w ogniu krytyki znalazł się amerykański sklep Michaels, który postanowił wynagrodzić swoich pracowników za dobrą pracę kartami z zdrapkami z nagrodami. Na kartach widniał motywujący napis „Robisz różnicę”, a pod spodem „Kochamy nasz zespół”. Otrzymując taką zdrapkę, zdrapkę, na której kierownictwo mówi, że nas kocha, naprawdę można by oczekiwać, że pod spodem kryją się fantastyczne nagrody. Tymczasem oto co pod zdrapką znalazł jeden z pracowników. Wygrałeś bezpłatny urlop. Słowo klucz bezpłatny. Tak, pracownik wygrał możliwość nie przyjścia jakiegoś dnia do pracy i nie otrzymania za to wynagrodzenia. Jak żartowali internauci, przecież to nic innego jak awans z pracownika na klienta. Ja także mam bezpłatny urlop w sklepach Michaels, a nawet tam nie pracuję. To kochamy nasz zespół brzmi teraz sarkastycznie. Spróbuj zrealizować wolne w Black Friday i patrz, jak mówią nie. Inni doszukiwali się głębszego sensu w tej nagrodzie. Czy ty właśnie zostałeś zwolniony? Bo jeśli tak to działa, to już mówię swojej żonie, żeby też tak zaczęła zwalniać ludzi. Aż strach pomyśleć, co zdrapali inni pracownicy. Gratulacje, wygrałeś bezpłatne nadgodziny. Gratulacje, wygrałeś obowiązkowy test na obecność nar... Lepiej nie pokazujcie tego pomysłu swoim szefom w Polsce, bo co może pójść nie tak? Numer trzy. Drodzy, miło mi poinformować, iż od wczoraj jesteśmy szczęśliwymi posiadaczami nowej eleganckiej mikrofalówki, napisał pewien Janusz biznesu. Oczami wyobraźni pewnie widzicie już te wszystkie dania, które sobie podgrzejecie w pracy, kiedy w końcu wracacie na ziemię i doczytujecie. Cena zakupu to trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych. Na osobę wychodzi po trzydzieści pięć złotych. Wpłaty możecie kierować na mój telefon lub na numer konta. Dziękuję za wpłaty. Tak, jakiemuś Januszowi szkoda było niecałych czterech stówek na mikrofalówkę dla pracowników, więc urządził na nią zbiórkę. Ale przynajmniej dobrze, że wpłaty możecie kierować, a nie wpłaty zostaną potrącone z kolejnej wypłaty. Tylko co jeśli ktoś nie wpłaci? Czy będzie tak jak z tą windą w pewnym bloku? Z windy mogą korzystać osoby, które sfinansowały jej zakup i ponoszą koszty eksploatacji. Czy szef zainstaluje nad mikrofalówką kamerę i będzie wystawiał notę obciążeniową za każdego nielegalnie podgrzanego kotleta? Inna kwestia, co kiedy postanowicie odejść z pracy. Czy zabieracie wtedy swój dziesięcioprocentowy udział w mikrofali, na przykład drzwiczki razem ze sobą? Lodówka, mikrofalówka, czajnik i dystrybutor z wodą powinny być w każdym zakładzie pracy i pracownik nie powinien za to płacić. Z rikczem zauważył Adam. Numer dwa. A teraz coś trochę z innej beczki. Historia z pokładu samolotu, jaką na swoim TikToku podzieliła się stewardessa Viola. Pewien przedsiębiorczy pasażer próbował rozkręcić biznes w samolocie, wykupując wszystkie z trzydziestu dostępnych wód niegazowanych po dwa euro za sztukę. Następnie, kiedy jakiś pasażer prosił stewardessę o wodę, a ta mówiła, że już nie ma, ów Janusz biznesu wstawał i oferował odsprzedaż swojej wody w cenie dwukrotnie wyższej. Owa historia miała przytrafić się naprawdę jej koleżance z pracy w trakcie lotu Do Tel Awiwu. Ten wielokropek wyraża więcej niż tysiąc słów. A tak poza tym chyba domyślam się, kto mógł być tym Januszem biznesu w drodze do Tel Awiwu. Internauci byli naprawdę pod wrażeniem jego łba do interesów. Kupił wodę o wartości pewnie z czterdziestu złotych za dwieście pięćdziesiąt i odsprzedał może z trzy sztuki z czterozłotowym zyskiem. Biznesmen. Zauważają również, że Janusz nie przewidział, że pasażerowie zawsze mogą poprosić o darmowy wrzątek. Po dwudziestu minutach będą mieli dobrą temperaturę do picia. Numer jeden. W kwietniu tego roku popularnością w social mediach cieszyło się również takie zdjęcie. Rzekomo z polskiego Januszeksa. Zdjęcie, na którym pewien łaskawy pan oferuje swym podwładnym darmowe przeterminowane napoje, zbulwersowało wielu. Panie Areczku, premia za ten miesiąc czeka na pana w jadalni. Nic tak nie motywuje jak przeterminowana bezkofeinowa Coca-Cola Zero w temperaturze pokojowej. Zdjęcie skłoniło też do podzielenia się swoimi własnymi historiami. Swego czasu miałam szefa totalnego buca, który ponad tydzień po świętach wielkanocnych przyniósł z domu w prezencie dla pracowników świąteczne pisanki, których wcześniej nie była w stanie zjeść jego rodzina. Oczywiście przypadek jest nieco naciągany. Nie wiemy, jakie dokładnie warunki panują w tej firmie. Jeśli pracownicy mają co jeść i pić, taka kola do zabrania do domu to całkiem miły gest. Tym bardziej, że jak ktoś zauważa, jedyne co tam może się przeterminować, to tusz z nadruku z datą przydatności. Janusz zawsze mógł kolę wyrzucić, tak jak w McDonaldzie wyrzuca się niesprzedane cheeseburgery. W każdym razie, wracając jeszcze do naszego zdjęcia, warto wiedzieć, gdybyście widzieli je po raz kolejny w sieci, że pochodzi ono co najmniej z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i zostało wykonane w Ameryce. Ktoś po prostu przetłumaczył napis na polski. Mimo to komentarze amerykańskich internautów nie różnią się zbytnio od tych polskich. Proszę, delektuj się moimi śmieciami, nie ma za co. Och, więc nie zostanę zwolniony za wyjęcie ich ze śmietnika. Dziękuję bardzo, korporacjo. Okej, tym przeterminowanym, a wcale nie wyglądającym jak dwudziestoletni burger z McDonalda akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że widzieliście poprzednie odcinki z tej serii. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych filmach na kanale. Cześć!